Przesuńcie pana robota. Niech sobie stąd idzie.
Nie, daj mi robota, bo ja nie umiem grać w bierki w ogóle.
I co, i będziesz trzymała robota?
Tak.
Czy robotem będziesz bierki zbierała?
Nie, on będzie czuwał nad grą, że czy jest w
Okej.
Czy jest w porządku?
porządku.
A mój...
Pamiętacie, jak się bierki rozpoczynało? Okej.
I co? Halo, co tu się robiło? <laughs>
Nie chcę w to grać!
No, ja tak kończyłam każdą grę.
Ja też. <laughs> I której nie wygrywałam.
Nie chcę! To jest głupia gra! To jest głupia gra!
Nie da się w to wygrać!
Nie da się.
Oszukujesz wojnę! To nie było Makao!
No. Idę zadzwonić do Aśki i powiem.
No.
Ośko, wy oszukiwali. To jest głupia gra, nie graj w nią.
Nie.
Czekaj, ale wiesz co, ja nie wiem, czy też możesz się gdziekolwiek dodzwonić, bo mój brat korzysta z internetu właśnie.
Nie da.
To tutaj jest ten. <laughs> Właśnie słyszałam, tylko takie było.
Ja byłam trochę zawsze pokrzywdzona, bo nie miałam kablówki, więc wszystkie Cartoon Network oglądałam u mojej chrzestnej i w ogóle muzyczne telewizje w czasach, kiedy Viva jeszcze grała muzykę.
A ja pamiętam, ja oglądałam na dekodowanej telewizji, bo rano było tak dla dzieci, że można było sobie obejrzeć do chyba 8 nad ranem, nie pamiętam, że były rozkodowane kanały. I oglądałam wszystkie bajki wtedy.
Ale jeszcze wcześniej Tak, jeszcze pamiętam te wspaniałe czasy, kiedy leciała Polonia 1 i na Polonii 1 o 18 wszyscy
I Cartoon Network, tak. Mhm.
Japońskie bajki.
siadali przed telewizorem i było ja tam mam, ja tam.
Ja tam mam.
Yattaman, Yattaman zna złotą żyłę, strzeże nas, jest śmieszny, lecz i srogi.
Ostatnio to oglądałam i zauważyłam, jak strasznie to jest narysowane. To jest strasznie narysowane.
No, tak.
Widziałyście to teraz?
Nie.
Ja w mojej głowie to była taka piękna bajka, gdzie był ten wielki pies i oni mieli te piękne białe kostiumy i ten wiatr, te szaliki rozwiewał. Potem to obejrzałam, to ma tak z 3 piksele tak naprawdę. To jest straszne.
No tak, wszystko. Ja nie oglądałam Power Rangersów, jakoś tak, no jakoś tak nie mogłam.
Naprawdę? Zordon.
Super.
Power Rangers.
Oni takie robili ciosy.
Nie, ja to tak wiesz, Transformersy.
Takie hop, hop, hop! I było zbliżenie na nich takie dramatyczne.
No.
I
I oni robili taką minę, taką...
Znaczy wiecie, z dramatycznych zbliżeń to pamiętam Tsubasę, który biegł po prostu przez 3
minę przez ten kask?
Nie, w sensie...
odcinki, <laughs> przez całe boisko.
Co?
Horyzont.
Tsubasa. Tak biegnie, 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 on tak tą nogę tak w ogóle nad głowę.
No.
Kopnąć tą piłkę.
To nie wygląda dobrze.
Ja chciałam go odłożyć tak po cichu i chciałam, żebyś dalej mówiła, ale mi to się <laughs> nie udało mi.
Bo ja się zastanawiam, co on robi.
Skromny ruch. To zrobimy scenę, tylko a la 90s. No nie, nie.
Nie. To trochę tak nie pasuje do ciebie.
To już takie 90s bardziej alternatywny świat. No. Możemy ją wyjąć?
Możecie.
Od której strony?
<laughs> Nie!
Ale miałam jeszcze drugą taką i ona miała takie pasma włosów, słuchajcie, w ogóle to był lans na dzielni, ona miała pasma włosów i było tak, że jak wystawiała się do słońca, to te pasma zmieniały się na różowe.
To...
Tak, była.
To ja miałam syrenkę taką, że pod wodę ją...
Barbie, her hair turns pink and lavender and blue.
Boże, jakie to jest wspaniałe. Taka prawdziwa, nie teraz z tymi wszystkimi pierdolnikami, które dodają.
No piękna jest w ogóle, ta sukienka jest taka
Ona jest cudowna.
Taka zimowa.
sztywna i można ją układać.
Nie no, to Frozen!
No. Tak.
Pamiętacie, że była gazeta Barbie?
Mam tę moc, mam tę
Oczywiście, że tak, kupowałam.
Ja miałam chyba z 50 numerów gazet Barbie.
moc. O, a słuchajcie tego.
Uwielbiałam gazety Barbie.
W mojej pierwszej lalce, którą dostałam, obcięłam wszystkie włosy, ponieważ stwierdziłam, że przecież odrosną.
To ja tak zrobiłam z głową.
<laughs> I <laughs> że głowa odrośnie.
Stwierdziłam, że przecież będę mogła z powrotem...
Wow.
Chciałam bardzo zobaczyć, co tam jest i jak kończy się ta głowa i okazuje się, że tam nic nie ma, jest
Co jest w środku? Tak.
Tylko
Nic nie ma.
tylko kulka.
taka mała kuleczka.
Ale jak się to oderwie, to nie można tego już nałożyć.
Nie możesz... I jak ją włożysz z powrotem, to tu miała głowę, czyli nie miała szyi. Było taka, to nie jest sama lalka. A teraz moje pytanie, bo to była moja ulubiona zabawka.
Hey baby. Come on Barbie girl.
Polly Pocket.
Polly Pocket's having fun in school, here's why. Under the desk, a big surprise.
To jest taki domek zamknięty, w różnych kształtach był, albo w kształcie muszelki, albo był długi i można było go otworzyć. I tam był mini świat, mini mieszkanie, mini coś tam i takie malutkie postaci tam chodziły.
Było! Było, ale ja tego nigdy nie miałam.
Wiesz co, ja jestem biednym dzieckiem, ja się bawiłam patykiem na tym.
Ja też.
Nie, to mi ktoś przywoził.
I kulkami szklanymi.
Szklane kulki, o Boże, pamiętacie to?
Oczywiście.
Come on.
Tutaj były całe takie wytegowane z bratem żeśmy grali, to tutaj były całe takie sznity od tych kulek, nie? Kto więcej punktów zgarnie.
No.
Babcia mówi tak, dobra, to nie oglądamy telewizji, to macie kartki. A my tak,
Kulka i kartka, baw się dziecko. Nie!
Yeah!
Nie trzeba sprzątać i się uczyć, nie?
I ta kartka natychmiast idzie tak.
Ej, śmiesznie, właśnie rozmawiałam ostatnio z moim bratem i wspominaliśmy, bo kiedyś dostałam od babci właśnie tak dawno, no właśnie tak mniej więcej już jak już byłam w szkole, dostałam taki cały komplet flamastrów. I w nocy z moim bratem spaliśmy razem w jednym pokoju i stwierdziliśmy, że świetnym pomysłem będzie zobaczyć coś na flamastrze i czy da się to wciągnąć nosem.
To druga część. Dlaczego wam to przyszło do głowy?
Czemu?
Co jest w tym flamastrze? O, okej, no. I czy da się wciągnąć nosem?
A da się to wciągnąć nosem?
Ale słuchaj, naprawdę, jak wciągnęłam, to naprawdę...
To dużo wyjaśnia. Tak dużo wyjaśnia. Ja wszystko otwierałam, poczynając od głowy Barbie, to właśnie flamastry, że wszystkie otwierałam i była taka wata po prostu nasączona tym kolorem. Złote myśli! Pamiętacie?
Tak.
Pamiętniki, tak!
Pamiętniki Złote myśli.
Ja właśnie wczoraj znalazłam moje pamiętniki. Wczoraj znalazłam moje pamiętniki i to jest tak piękne, co się wtedy działo w tym.
Ale te swoje, które pisałaś, czy te, które bo ja jeszcze miałam takie pamiętniki, to się znajomym rozdawało i oni
Tak. I to, i to.
Tak.
się wpisywali.
I oni wpisywali się.
Złote myśli, oczywiście.
Ale to były takie quizy,
Czy mi się cały czas podoba?
Tak?
pamiętacie, bo się tak rozdawało, czy masz chłopaka, jaki kolor lubisz i tak dalej, bo to się tak karteczkami puszczało w ogóle do między
No to były... Tak! To był...
Nie, ja pamiętam taką grę, że się pisało jedno zdanie, zawijało się, ktoś dopisywał
ławkami, nie? Tak!
Tak!
dalsze, zawijało
To też było super!
To było to.
się i dopisywał dalsze.
A ja pamiętam Złote myśli takie, że był zeszyt i na pierwszej stronie były pytania, na przykład twoja ulubiona
I się zaginało.
Tak, tak, tak.
muzyka, co o mnie myślisz, to było pytanie tak pod koniec. <laughs> Wiadomo, że otwierało się tą kartkę, żeby przeczytać, co o mnie myśli, czy ci się podoba.
Wszystkich innych.
Takie odpowiedzi na pytanie, nie.
<laughs>
<laughs> Okej. I to było tak, że każdy mógł przeczytać.
Albo było przyklej swój włos. No, nie miałyście już takich?
<laughs>
To jest taka wersja...
To zawierałaś jakiś pakt na jakimś obozie kolonii.
Nie, to była wersja advanced najwyraźniej mojego już pokolenia, ciut dalej zaawansowanego starego.
To jest twoje DNA.
Wiecie, co ja robiłam po lekcjach? Ja sprzedawałam sznureczki z muliny kręcone.
Ale mówisz te takie
Takie plątane te?
Tak, ja robię
Ale te... Jezu, ja się tego nigdy nie
Bransoletki?
te
nauczyłam w ogóle robić.
Jezu, nie?
bransoletki, ja od
Nie, to było takie
To ja pamiętam.
takich najcieńszych do takich największych,
trudne dla mnie.
Tak.
najgrubszych ze ślaczkami najróżniejszymi ja to robiłam.
Bo ja też to robiłam.
I sprzedawałam pod szkołą. Liczenie pieniążków, czy to kieszonkowe mi starczy na dzisiaj i na jutro i na to, żeby jeszcze kupić zeszyt na przykład w sklepiku, bo się skończył.
Tak. Awaryjny zeszyt.
Tak, tak, tak.
No.
A w ogóle
Jeszcze na krechę się brało, nie?
Tak,
na krechę tak.
Tak, pan można na kreskę, ale już masz 2 złote, nie możesz.
zeszycik na krechę. <laughs> Ale wtedy to 2 złote to było takie...
No Jezu, jak ja się wypłacę!
Jezus.
<laughs> 2 złote!
Jezu, 10 złotych, co ja zrobię z taką ilością pieniędzy, nie?
Przecież ja... Ale tak było, ja te sznureczki sprzedawałam, cienki po 50 groszy, taki średni po złotówkę, a ten najgrubszy, nad którym siedziałam czasem 3 dni, po 2 złote. I to było takie...
Jezu, ja nigdy nie byłam taka przedsiębiorcza, jak byłam mała po prostu. Moja przedsiębiorczość polegała na tym, że babcia mówiła, idź pozamiataj, i dawała nam 5 złotych. Ja byłam taka, lody! W ogóle też...
Podkradałam mamie ciuchy, co jest chyba normalne.
Ja szpilki.
Mhm.
<laughs> Mamie za cały czas tak podkładałam szpilki i chowałam pod łóżko i potem mama tak przychodziła, patrzyła, to 15 par w ogóle.
<laughs>
To ja tak robiłam z tymi.
<laughs> Mierzyłaś moje buty? Nie!
Nie.
Nie.
<laughs> Skąd ci to przyszło do głowy?
Ale miała takie piękne te buty, wiecie, bo moja mama jeździła przez to, że pracowała w teatrze, więc jeździli do
Do Ameryki jeździł.
Hameryki.
Ameryki, do Francji w ogóle, więc jakby przywoziła z tych takich zagranic, prawda, te takie fancy buty.
No. To ja tak robiłam z perfumami mamy. Szłam do jej tam kosmetyczki. No nie, ona miała taką szafkę. I tą szafkę otwierałam. Robiłam tak. I uciekałam. Użyłaś moich perfum?
Nie, w ogóle nie.
Nie! Nie, to przez przypadek. Na 100%.
A widziałaś te? Znaczy kolor mają mleczny już.
Ja bym się bała tych perfum. Czy one już mówią cześć, jak otwierasz?
Mickey.
Mickey.
On pour la toilette.
Ja je dostałam, jak miałam 6 lat.
Disney.
Boże, w wieku 6 lat miałaś perfumy?
No bo mama z Francji mi przywiozła.
Jak miałam 12 lat, to ledwo udało mi się mamę namówić na dezodorant Rap.
Oh.
<laughs> Bo
I dare you, I dare you!
się
Dawaj, dawaj!
Od razu mi przypomniałaś o bobowicie, który się jadło palcami.
O!
O, Bibowit jeszcze był.
Tak! O jest!
I było, mamo, chodźmy do apteki. Wtedy tyle dzieci chciało chodzić do apteki po ten bobowit. I się chodziło i tak, a dostanę bobowit?
Bibowit. Vivovit. Bobowit to był na...
Nie, Bobowit.
Nie, Bobowit, a nie Bobowit nie był w soku, a Vivovit nie był w proszku?
Wibowit.
A, tak.
Bobowit, wibowit, masz rację.
Vivovit jest białe pudełeczko z niebieskim kółeczkiem.
Ten w proszku.
W środku z taką
Tak, tak, tak.
I saszetki.
uśmiechniętą rodziną.
Tak.
Tak.
No.
Uwielbiam rzeczy z apteki, witaminki, cukier! <laughs>
Dziecko z blokowiska jestem ja. I z
Nie.
No ja z kamienicy i z trzepaka.
trzepaka. I
O, ale trzepak to ja mam pod domem, więc jakby wiecie.
Właśnie.
<laughs> No, dlatego nie miałaś innych dzieci na trzepaku, które trzeba było najpierw z niego zrzucić.
No to fakt.
A właśnie sobie teraz wyobraziłam taki scenariusz, gdyby zabrać wszystkim internet teraz, to co by robili?
Co by robili?
Bo my <laughs> miałyśmy trzepak. To nie było tak, że miałyśmy miejsce, do którego mogłyśmy pójść się pobawić, tylko miałyśmy po prostu dwie rurki spojone tam dwiema kolejnymi.
Dwiema kolejnymi.
I to było wszystko. I wokół tego trzepaka wymyślało się wszystkie możliwe zabawy świata.
Ale przecież tobie teraz wystarczyło kiedyś mieć ścianę.
Tak, i Jezu, zrobimy świat, budujemy świat.
Telewizję oglądało się tylko wieczorem, albo w ogóle wiesz, już tak od Wielkiego Święta jakieś tam seriale dla takich trochę doroślejszych, tam Beverly Hills, nie, wow.
Beverly Hills to był
Świat według Bundych i Alfa mi pozwalali oglądać.
Alf.
No ale już był świetny.
Alf był super. Czy tam był człowiek w tym kostiumie?
Chyba karzeł.
Czy ktoś może mi to... Czy jest jakiś sekret?
Nie, ale wiesz co, ale mi się wydaje, że w ogóle kiedyś słyszałam historię o tym, że tak naprawdę to był robot. Że...
Ale on miał zbyt miękkie ruchy, żeby być robotem.
No to może to był karzeł.
I zazwyczaj nie pokazywali go od pasa w dół i były takie odcinki, że było od pasa w dół i to się na to się czekało, jak
Ale ja pamiętam, jak on ale
Nie.
że miał nóżki.
ja totalnie pamiętam, że on miał nóżki.
Tak, miał nóżki!
No, miał.
Nóżki, miał nóżki i siedział na kanapie czasami.
I to było nagle...
Tak normalnie.
No bo jakby jest od pasa w górę, no to mogła być tam po prostu kukiełka. Ale że ręce po prostu ktoś wkładał w kostium i tyle.
Znaczy ja stawiam na to, że to był po prostu karzeł.
Albo cały. Jesus. Ale był bardzo malutki. <laughs>
No, karły są bardzo malutkie.
Taki mini karzeł.
To się nie zmieniło od lat 90.
No, prawda?
Pamiętam, że chodziłam z Walkmanem, jeździłam autobusami, miałam Walkmana, miałam takie różowe słuchawki.
To jest Walkman.
To jest, znaczy był...
I trzeba było przewijać piosenkę, jak chciałaś sobie jeszcze puścić jeszcze raz, bo były obsesje na punkcie jednej piosenki.
Tak.
Trzeba było przewijać, tak się
Ale to
Ale zawsze...
ściągało.
jest na bogato, bo on ma przewijanie w przód i w tył, a u mnie było tak, że trzeba było otworzyć kasetę,
I na drugą stronę,
Odwrócić?
odwrócić i wziąć do
Takie.
to ja tak miałam...
przodu.
O!
O, on chyba już nie, on już jego boli.
On już nie żyje.
Chcę to powąchać, ale nie powinnam, nie?
Nie, to jest słone po prostu.
Dobrze.
<laughs> Wiem, sprawdzałam.
<laughs> To teraz to polisz, tak.
Spoko.
Sprawdzałam.
<laughs> Naprawdę?
No, skoro już ściągałam, kurczę, nos flamastry, to lizałam też baterię.
Ej, ale te mechanizmy zostają, takie głupoty.
Jest super, super.
To śmierdzi, zobacz. <laughs> Jezu, jakie to niedobre.
Bo mieliśmy konsolę, było Nintendo, więc to też jest dla mnie takie bardzo intensywne wspomnienie z lat, z tamtych lat, że się przychodziło do nas na Nintendo.
O nie, to ja tego nie miałam. Właśnie pod tym względem moi rodzice byli dosyć radykalni. Mi nie kupowali takich rzeczy. Moja przyjaciółka je miała, ja zawsze je testowałam u mojej przyjaciółki.
Grałam w Kontrę, w Mario, w...
Ale nie, no Mario, na komputerze ja grałam.
No.
No nie, to na konsolę, wiesz, taka szara w ogóle wielka, jeszcze miałam taką wielką połać i się robiło biegi, tak
A nie na konsoli, ale na komputerze. Ja
A.
jak na Twisterze, nie?
pamiętam te takie z takim dużym kółkiem, ekranem pikselowym, gdzie był Tetris, były takie samochodziki, co się wymijało przeszkody.
Tak.
A ty mówisz o Game Boyu?
Nie, nie Game Boy. Game Boy to swoją drogą, to później.
Czy o tych takich Tetrisach, takich wielkich, co u ruskich na markecie
Te takie Tetrisowych wielkich, coś... Tak.
Tak, Game Boy.
były?
Tak. <laughs> O właśnie o takich Tetrisa.
<laughs> Game Boy.
Ale
Tetris?
I tak jest, jak taki
Tetris.
były jeszcze takie malutkie, co się na przykład wilkiem jajka zbierało.
Tak, to było cudowne.
Tak, tak! Albo na takie widełki się kółeczka za ten, że trzeba było nabić.
Tak, i pod światło były widać wszystkie pozycje tego wilka i wszystkie możliwe kombinacje tych jajek. O, patrz, może nigdy nie miałam tej opcji, tam wilk na górze. Najsmutniejszą zabawką, <laughs> jaką pamiętam, a ją kochałam po prostu.
Dokładnie.
To był taki ekranik i tam był chyba grafit, tak? Z ołówka. I się rysowało takimi dwoma pokrętłami w górę i w dół i można było iść tylko tak i tak.
Najpierw te wszystkie analogowe zabawki, a potem tamagotchi, nie?
Najsmutniejsza zabawka świata.
I mordowanie kota.
Tamagotchi to nie, to ja byłam matką Tamagotchi total.
Tamagotchi, tak.
Miałam dwa, jedno czerwone, drugie białe. I na każdym...
Jestem Daenerys Targaryen, matka tamagotchi.
Matka. Dwa jajka.
Masz swoje jajko?
Ja byłam taką Daenerys w podstawówce, totalnie. Na dodatek moje tamagotchi były w kształcie serca. I można było mieć na nim nie kotka, ani nie pieska, tylko można było mieć króliczka, albo można było mieć ptaszka jakiegoś.
Wow. Miałaś kilka naraz?
Inne. Aha.
Taka matka dobra.
Jezu, ja miałam tylko... No, ja miałam tylko kotka.
Najlepsze jest to, że ja nosiłam wszystkie na szyi i miałam 3 tamagotchi, bo 2 serduszka i jedno jajko. I nosiłam jedno, drugie, <laughs> trzecie i tylko tak pip, pip, pip. Okej.
Nakarm mnie!
Ale pamiętam, jakie to było frustrujące dla nauczycieli, że tak wyłączyć to! Proszę kończyć
Nie mogę, bo mi
Tak.
lekcję!
umrze!
No, on śpi teraz, on coś się obudzi.
Muszę go nakarmić!
<laughs> I nauczyciel tak stał i tak what?
The fuck, dzieci!
Tak, co ja mam robić?
Ale w sumie to jest świetny wynalazek, bo to jest jak zwierzę bez żadnych konsekwencji, że ci naprawdę umrze <laughs> i jest w sumie fajne, że się czymś opiekujesz.
Ale to uczyło odpowiedzialności, jakby na to nie
Tak.
Tak, no oczywiście.
patrzeć, no. Także...
Zobacz na nas teraz, <laughs> jakie odpowiedzialne siedzą, kręcą na YouTubie.
Dobra, gadka, gadka, ale czas nam ucieka, ponieważ ja idę oglądać Fiorellę na dół.
Nie, co ty, my idziemy oglądać Żar Tropików.
Nie, ja mam zadzwonić do Baśki teraz, więc sorry.
To ty dzwoń,
Po obiedzie.
Okej, dobra, ja wam powiem, co Baśka zjadła na obiad.
ja idę włączyć telewizor.
Okej, włączę internet!
Dobra.
Internet włączam.
Zadzwonię później do ciebie, dobra? Dobra, pa!
Okej, pa!
Baśka, masz groszek w domu konserwowy? Bo ja uwielbiam. Nie, moja mama robi z tym, z masłem i czasem ze śmietaną. Z majonezem też. No. Dobra, Baśka, kończ. No, pa.